Masz dobry pomysł na to, co zmienić w swoim otoczeniu? Tylko do 9 sierpnia każdy mieszkaniec naszego miasta może zgłosić swój pomysł do szóstej edycji Mysłowickiego Budżetu Obywatelskiego. To inicjatywa, w której mysłowiczanie zdecydują o tym, na co wydać część miejskiego budżetu. W tym roku będzie to ponad 2 miliony złotych.
Wszystkie wnioski są mile widziane. Czekamy na i pomysły projektów miękkich oraz projekty inwestycyjne, twarde. Zachęcamy do tego, żeby je składać.
Na szóstą edycję MBO miasto przeznaczy 2 360 000 złotych. Cała kwota, podobnie jak w ubiegłych latach, zostanie podzielona między wszystkie dzielnice Mysłowic, a składane projekty muszą służyć ich rozwojowi i mieszkańcom.
Najlepiej zerknąć sobie na tą kwotę, która jest możliwa na daną dzielnicę, na przekazanie na zadanie. Stworzyć dobry kosztorys inwestorski, jeżeli jest to zadanie inwestycyjne.
Wszystkie formularze, dokumenty i harmonogramy potrzebne do złożenia wniosku znajdują się na stronie www.mbo.myslowice.pl.
W zależności od tego, jakie to jest zadanie, zachęcamy do kontaktu z osobami w Urzędzie Miasta z danych wydziałów, które służą pomocą wnioskodawcom i udzielą wszelkich informacji, na co tak naprawdę zwrócić uwagę.
Do 27 sierpnia złożone wnioski zostaną ocenione. 31 sierpnia opublikowane zostaną listy zadań przyjętych i odrzuconych. Tryb odwoławczy potrwa do 7 września, a 13 września poznamy listy zadań, na które będzie można oddać głos. Głosowanie rozpocznie się 20, a zakończy 27 września. Zwycięskie projekty zostaną ogłoszone 11 października. Pandemia koronawirusa spowodowała spore opóźnienia w realizacji zadań, które wygrały w czwartej i piątej edycji MBO. Projekty czwartej edycji są już w większości gotowe, natomiast zwycięskie zadania piątej i szóstej edycji będą realizowane równolegle w przyszłym roku.